Jeszcze raz. No. Magda to uwielbia.
No, dwa razy starczy. Tak.
Już wiem, co ci kupię na gwiazdkę.
Co?
Taki klaps. To taki, wiesz, taki filmowy, czarny.
<laughs> A, dobra.
No już możesz go wykorzystywać jak chcesz, ja nie wnikam. <laughs> Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, jak się rozstać elegancko z facetem.
Czy da się rozstać elegancko z facetem? Okazuje się, że się da, <laughs> ale okazuje się, że też się nie da w niektórych przypadkach.
<laughs> Że też się nie da. Właśnie odkryłyśmy, słuchaj, okruch prawdy mniej więcej taki jak New York Times w 1974 roku przeprowadził ogromne badania na temat głodów na świecie i doszedł do takich wniosków za kilka milionów dolarów, że im jesteś biedniejszy, tym bardziej większe prawdopodobieństwo, że będziesz cierpiał na głód. <laughs> Czyli można się rozstać z klasą, a można się rozstać bez klasy.
Dobrze. Jeśli chodzi o rozstania z klasą,
Nie no, Magda, no wprost, no, z iloma facetami byłymi utrzymujesz kontakt? <laughs> Procentowo.
szczerze mówiąc, jeżeli zaczepi mnie na Facebooku, to odpiszę. Mój poprzedni, przed moim mężem.
No.
Notabene poznał się z moim mężem w Budapeszcie i oboje przeżyli i oboje nawet napili się wina.
I oboje przeżyli. Były co prawda rany cięte i szycie, ale... <laughs>
Nie, nic takiego nie było. Słuchaj, było grzecznie, kulturalnie, wesoło, zabawnie, bo po prostu z poprzednim <laughs> było tak, że pewnego dnia rano wstałam, obudziłam się i stwierdziłam, no to nie jest ten facet. Po prostu wszystko
Tym sposobem Magda wstała, spakowała swoje walizki pod kolor rzęs.
tak zrobiłam, Kasia. Tak zrobiłam. Jak bańka mydlana.
Ja też jestem dobra w tym, że znikam.
Rozumiesz? Ciach i nie ma faceta. Słuchaj, ale rozstaliśmy się absolutnie z klasą. Nie było problemów. On mi kupił torebkę, czy ja mu kupiłam krawat <laughs> i rozliczania takiego nie było.
Znaczy nie chciałaś mu zabrać krawatu. Są takie przypadki, to jest żenujące.
Wiesz, no zawsze może się przydać ten krawat w sypialni z twoim <laughs> kolejnym facetem. Coś tam można zawiązać, wiesz, naczytałam się tego Greya
Specjalny krawat. Ja widziałam, ja byłam na sprawie z moją mamą rozwodową. Moja mama jest adwokatem, no więc w związku z tym ja się wychowałam na sali rozpraw i nie jeden rozwód widziałam.
i słyszałaś tak.
I tym <laughs> sposobem moje życie zostało we wczesnym dzieciństwie złamane. I widziałam ludzi, którzy się dzielą łokiem. Takim z Ikei, tak.
Łokiem.
Ten wok kosztuje, nie wiem, 29 zł, coś takiego. I oni się przez pół godziny szarpali, kto kupił tego woka.
Mhm.
W pewnym momencie sędzia nie wytrzymała i pyta się, czy powód i powódka mają jakiś specjalny stosunek do tego woka, czy może on ma jakieś znaczenie u nich specyficzne, no bo to wok, tak? No oni mówią, że nie, ale tak dla zasady chcieliby się nim podzielić.
Aha, i co? Jeden wziął pokrywkę, <laughs> drugi dół?
Słuchaj, nie pamiętam, jak zapadła sprawa z łokiem, znaczy jak się rozwiązała sprawa z łokiem, ponieważ zaraz potem kłócili się o zasłonę prysznicową i o drążek. <laughs> Naprawdę, to nie jest żart, mówię serio. A żeby było śmiesznie, nie byli to ludzie, którzy byli biedni, wiesz? To znaczy, że ten łok nie miał, nie pogorszyłby ich <laughs> sytuacji materialnej.
No, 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 no.
Brak łoka na przykład.
Ja się trochę nasłuchałam o tych rozstaniach niefajnych i rzeczywiście <laughs> niektórzy panowie roszczą sobie, aby kobieta oddała prezenty, które dostała od faceta.
Ja słyszałam o tym kiedyś, no to makabryczne.
Albo słyszałaś tą historię, pan policjant był z pewną pięknością, czarnulką, <laughs> zasponsorował jej operację plastyczną piersi i chciał z powrotem kasę.
I zażądał zwrotu.
Rozumiesz, no takie kuriozalne historie.
Dwie piersi poproszę.
<laughs> Jędrne i dorodne.
Nie no, o Boże.
Jak to jest możliwe? Kasia, jak to się rozstać z klasą?
Ja myślę, że między tą miłością a nienawiścią to są bardzo podobne emocje, bo są cholernie wyśrubowane, tak?
Prawda.
To jest taki, jesteś na haju i tutaj, i tutaj.
Tak.
I oczywiście obrzydliwe jest, kiedy dochodzi do jakiejś takiej eskalacji emocji, agresji, nienawiści i tak dalej.
Mhm.
Ale no ja właściwie prawie ze wszystkimi swoimi byłymi utrzymuję kontakt. To znaczy taki naprawdę przyjacielsko-kumpelski, bez jakichś tam specjalnych emocji ciepłych i bez, nie wiem, codziennego widzenia się na kawę, bo czegoś takiego nie ma.
Oczywiście.
Jest to raczej, gdy gdzieś się na siebie wpadniemy, to po prostu jesteśmy w stanie wypić kawę, nie ma problemu.
Ale nie z każdym, bo ja też nie z każdym mam kontakt.
Nie z każdym, tak.
Na przykład z moim ex-narzeczonym absolutnie żadnego kontaktu nie mam, ale było tam dużo, dużo złych emocji.
Nie z każdym, tak.
Dlatego. Ale tak poza tym...
Ale wiesz co,
O, jaki korek. <laughs> Warszawa, zapomniałam.
nie ma nic gorszego niż masz na przykład z takim kimś dziecko.
Tak, i szarpania się o dziecko.
Bo pal licho, jak ty pakujesz po prostu te swoje walizki i wychodzisz i nic cię nie łączy, tak?
Mhm. Tak, bierzesz i wychodzisz. Mhm.
Gorzej na przykład jak masz dziecko i musisz się z tym kimś szarpać.
Lub dwójkę.
Moja mama kiedyś mówiła, że najbezpieczniej jest mieć dziecko z in vitro, bo przynajmniej nikt nie będzie rościł sobie praw do twojego dziecka.
No ale teraz coś się ma zmienić w tym prawie i podobno, nie wiem, słyszałaś o tej historii w Niemczech, że dziewczyna wygrała, że może dowiedzieć się, kim jest ojciec, ale właściciel kliniki in vitro nie chce podać jej, mimo wszystko, że dostał nakaz sądu.
Ale dziewczyna, chodzi ci o dziecko, które się urodziło z in vitro?
Tak, tak. Chce dowiedzieć się, kim jest ojciec, chce poznać geny.
Ja chyba słyszałam o tym, ale nie. Znaczy chcę poznać Dafne.
Swoje geny, tak.
Ale wiesz co, ja nie jestem do końca pewna, czy to jest dobry pomysł.
Dawcę, bo to nie jest ojciec, tak? To trzeba mówić wyraźnie, że to jest dawca nasienia, a nie tam jakiś ojciec.
No właśnie, ale myślisz, że to jest dobry pomysł? Że to ma znaczenie?
Myślę, że to jest słaby pomysł, żeby dowiadywać się ten, kto cię wychował.
Ja nie wiem, czy rodzicem jest ten, kto daje, ja nie wiem, czy rodzicem jest ten, kto daje materiał genetyczny, ten, kto ci wychował, tak?
Tak samo jeśli chodzi o adopcyjnych rodziców. Ważniejsi są ci, którzy cię wychowali. No tak mi się wydaje, ale nie wiadomo co, wiesz, siedzi w głowach i w sercu.
Zagalopowałyśmy się od tych byłych facetów i od rozstania, to właśnie już do dzieci doszłyśmy już.
Tak, tak, to może zmienić. Tak. <laughs>
No, wiesz co, przy tych rozstaniach to jeszcze jest problem taki, kiedy tuż po jakimś rozstaniu pojawia ci się na przykład ktoś inny.
Ale to naturalne.
<laughs> Nie no, jasne, ale chodzi mi zupełnie o co innego. Chodzi mi o to, że ktoś, kto jest w jakiś sposób agresywny albo nie potrafi tego zrobić z klasą, chyba jeszcze bardziej go to nakręca negatywnie, na przykład jak się okazuje, że nie siedzisz pod mostem, nie bujasz się w kucki i nie płaczesz.
Tak. Nie, <laughs> tak. I nie płaczesz?
Ale ja ci powiem, że ja kiedyś miałam taki przykład, że osoba, z którą się rozstałam, była bardzo zdziwiona, że żyje, oddycha i funkcjonuje normalnie. Zastanawiałam się, ale cóż by miało się ze mną stać? Miałabym się powiesić, nie wiem, tak, nie wiem, pociąć, co?
Życie dalej płynie.
No, pff. Prawda?
A słyszałaś o jakichś ekstremalnych przypadkach?
Nie, nie słyszałam o ekstremalnych przypadkach od czasu, od kiedy jeden jegomość podrywał mnie na to, że ma raka, dochodzę do wniosku, że już nie szukam więcej ekstremalnych przypadków.
Aha.
Wiesz, czas idzie do przodu, kiedyś podrywało się na biednego misia, teraz się podrywa, że udajesz, że masz raka.
A teraz umieram, mam raka, to są moje ostatnie dni życia?
Tak. Tak, tak, to mniej więcej tak wyglądało.